Na Steam w Armę 2 to było pobierz demo i to była ta właśnie Arma Free, ale nie wiem, czy dalej jest tak, jak jest.
Oho, oho.
<clears throat>
Ciekawe, czy będzie drop FPS-ów, jak wejdę do Elektro.
No ja już mam 20-30 FPS-ów teraz.
No ja na razie mam jeszcze luz, ale pewnie będzie drop.
O, zombie się chyba zagrował.
Mhm. Nie wiem, czy do nas.
Nie, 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 tylko wydał odgłos.
Player!
<gasps> Koza! Aha, widzę. W krzakach jest.
Zabity? Chyba tak.
Chyba zabity.
Nie. Teraz został zabity. Tak, leży. Nie trafił cię, co?
Nie, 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 nie.
Dobra, ma akacza, jak coś to sobie weź.
To brać zamiast tej M4?
Czekaj, zabijam zombiaki.
Dobra, poczekaj, ja wezmę tego akacza.
No nie wiem, jak chcesz. O Boże, ale mam zeza.
Wezmę, bo to wiesz. Miał dużo tych. Miał dużo puszek.
Aha.
I jedzenia.
Jak ma jakieś painkillersy, to weź. Bo...
Nie. Ale dwa zapałki to ci wezmę.
Czy da się pływać w tej grze? Tak, da się pływać.
Ma mapę, ma toolboxa. Toolboxa ja mam.
Okej, bierz szybko i co się da i kryj ciało, żeby nie mógł z powrotem wziąć.
Dobra, czekaj. To tylko wezmę jedzenie.
Ma do akacza jakieś magazynki, czy?
<clears throat> Ma magazynki.
A dużo, czy?
No, 5 magazynków.
To jakbyś mi jeden wyrzucił.
No dobra, czekaj, tylko schowam ciało. To chodź, wrócimy tam do tego, tam skąd przyszliśmy i ten, i... To jest. O, dobra, już się schowało.
Z 19-11 zabijaj zombiaki. I tak nas już słyszeli, jak do tego gościa strzelałem, więc...
Okej.
Nie widzę sensu zmieniać szybko na pistolet przy takiej okazji.
No dobra, czekaj. A będą ci pasować do tego akacza? To ja...
Tak, bo przed... Albo czekaj, do AKM-u potrzebuję naboje?
Dobra.
Nie wiem. Zaraz zobaczymy.
Czekaj, włożę do plecaka po prostu jeden magazynek.
Okej.
Wyciągnij sobie.
Chwila, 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 chwila. Do AKM-u, tak?
Mhm.
Tak, to na pewno pasuje. No, dobra, świetnie, dzięki. Wyciągnąłem sobie. I co, lecimy do tego elektro.
No.
O, strzały.
Tak, przed chwilą ktoś z Lienta znowu strzelał.
Masz ammo do Stanaga, no to już za późno. <laughs> Ale spoko, lepiej mieć więcej amunicji, wydaje mi się, do Akacza niż ten, niż...
Ech. Mi się wydaje, że Akacz trochę więcej obrażeń zresztą zadaje niż MK.
No, to też bardzo możliwe. Ale nieźle, żeś wyczaił tego playera. On koło nas dosłownie przebiegał.
No tak. Ja się dziwię, że nas nie zauważył swoją drogą, ale...
No. Mieliśmy szczęście. A, 20 FPS-ów.
Dobrze, że go trafiłem. <laughs>
Cześć, suchy, no. A, chyba mu nogę złamałeś od razu, bo on się położył zaraz.
Tak. No. Ja myślałem, że zemdleje, to wiesz, to można by go nie dobijać, po prostu mu wziąć broń, ale...
No.
Okej, zombiak albo się zrespił, znaczy albo się zagrował na nas, tak, zagrował się na nas.
Tak patrzę, czy ten gość ze sklepu nie wyskakuje czasem.
Aha.
Oh my god, 15 FPS-ów mam. Nie wiem, czemu tak laguje dzisiaj. Chyba to miasto tak nie boli. Cześć, Bezio.
Okej, słychać ciała.
Nie wiem, czy w szkole kogoś nie ma.
No właśnie. A, dostałem! Aj, zabił mnie.